Starzy Słowacy, 30 lat i 125 dni to średnia wieku reprezentacji Słowacji w tym meczu, druga najwyższa w historii Euro. Grecja w 2008 miała 30 lat i 178 dni. Pierwszy celny strzał w tym meczu padł już w trzeciej minucie. W 60. minucie Szwecja miała więcej strzałów niż w całym spotkaniu z Hiszpanią. A w pierwszej połowie mieli już więcej podań jak w całym meczu z Hiszpanią. To dopiero trzeci trafiony bezpośrednio rzut karny na całym turnieju. Wcześniej trafił zaledwie Cristiano Ronaldo i Memphis Depay. Wynik stawia Polskę w bardzo trudnej sytuacji. W zasadzie, by pozostać w grze na Euro, nie możemy przegrać z Hiszpanią.